Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić ciasteczka dyniowe z czekoladą. Jest to jesienna wersja American Cookies. Na początku do misy miksera dodajemy 115 g rozpuszczonego masła. Następnie dodajemy 80 g cukru, pół łyżeczki cynamonu oraz pół łyżeczki proszku do pieczenia. Całość miksujemy, a następnie dodajemy 130 g puree z dyni. Jedno jajko i całość mieszamy. Gdy wszystkie składniki się połączą, dodajemy 170 g mąki pszennej. Gdy mąka połączy się z mokrymi składnikami, dodajemy ostatnią rzecz, czyli 150 g czekolady gorzkiej. Można tutaj użyć deserowej lub mlecznej. Następnie, gdy wszystko się już połączy, wykładamy ciasteczka na blachę do pieczenia. Z takiej ilości powinno Wam wyjść około 15 sztuk. Ciasteczka pieczemy w temperaturze 180 stopni Celsjusza przez około 12-15 minut na funkcji góra-dół. Smacznego!